Ech, jak przyjemnie jest latem nad wodą. I dobrze, że wody jest na naszej planecie tak dużo. Tak, nasza Ziemia jest taka piękna właśnie dlatego, że posiada ogromne zasoby wody. Ciekawe, jakby się zmieniła nasza planeta, gdyby całkowicie zniknęła z niej woda. Wyobraźmy sobie, że oceany, rzeki i morza zniknęły w ciągu jednej chwili. Wyobrażam sobie, jak ławice ryb zamiast płynąć zaczynają biec po dnie, unosząc tumany kurzu. Już po kilku godzinach wszystkie wodne formy życia wyginą. Ryby się uduszą, a plankton wyschnie. Płazy przetrwają trochę dłużej. A po kilku tygodniach wśród żywych nie zostanie ani jeden człowiek. W sumie może to i lepiej, biorąc pod uwagę przyszłość, jaka czeka Ziemię bez wody. Chociaż, zanim wyginie, ludzkość spróbuje oczywiście pozyskiwać wodę z roślin lub syntetyzować ją metodą chemiczną. Jednak takie próby będą jedynie krótkotrwałym odsunięciem nieuniknionego końca. Wygląd planety kardynalnie się zmieni. Nie będzie już błękitna, a stanie się ogromnym brązowo-szarym kamieniem z trudnymi do rozpoznania zarysami dawnych kontynentów. W miejscu oceanów powstaną doliny i zapadliska. Wyjątkowo imponujące okażą się zmiany na terenach Arktyki. Zamiast oceanu i setek kilometrów lodu ukaże się obnażona, jałowa skorupa ziemska, poprzecinana głębokimi szczelinami, kanionami i górami. Wyginą wszystkie rośliny zielone, a to oznacza, że nie będzie żadnej fotosyntezy i przetwarzania dwutlenku węgla. Pogłębi się efekt cieplarniany. Ocean to główny pochłaniacz dwutlenku węgla. Bez wody planeta będzie się szybko nagrzewać. Witaj globalne ocieplenie! Zwierzęta roślinożerne nie będą miały co jeść, a zaraz po nich przyjdzie kolej na drapieżniki. Znikną chmury i już nigdy więcej na naszej planecie nie spadnie deszcz ani śnieg. Za to burze piaskowe staną się zwyczajnym zjawiskiem. A teraz zanurzymy się głębiej. Naukowcy przypuszczają, że wewnątrz płaszcza Ziemi mogą znajdować się ogromne zapasy wody. Po zniknięciu wody planeta stanie się jednym kontynentem, a zderzenia płyt tektonicznych doprowadzą do licznych pęknięć skorupy ziemskiej i powstania nowych, wysokich pasm górskich. Chociaż nawet w takich warunkach zachowa się życie na planecie. Na przykład nie zginą pewne mikroorganizmy, które nazywają się ekstremofile. Są one w stanie przeżyć nawet w otwartej przestrzeni kosmicznej, gdzie nie ma ani powietrza, ani wody. Jest bardzo zimno i występuje silne promieniowanie jonizujące. I kto wie, być może uda im się wyewoluować w istoty rozumne. A to znaczy, że wymyślony przez nas koniec świata nie będzie ostatnim.
Ale na razie to wszystko palcem po wodzie pisane. Po tej samej wodzie, której na Ziemi jest jeszcze pod dostatkiem. A ty jak myślisz? Czy zostaną na planecie tylko jałowe pustynie? Czy życie znajdzie jakieś wyjście? Czekamy na wasze odpowiedzi w komentarzach. Koniecznie dajcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!